Kapitan Żbik. Dziękuję, kapitanie. Uwaga, człowiek, hamuj! Przed 5 godzinami pęknięcie czaszki. Edward Klecki, dyrektor zakładów M8 w Marianowie. Ślady Wartburga. Niech zabezpieczą. Storczyk do centrali. Ustalić kontakty Kleckiego. Sprawdzić wszystkie Wartburgi w Marianowie. Wyjeżdżam do M8. Gabinet dyrektora Kleckiego. Basiu, proś ich kolejno. Był świetnym organizatorem. Był skryty, o sobie nic nie mówił. Jako technolog stwierdzam, że znał się na robocie. Gabinet dyrektora. Nic nie wiem, czy zawsze sekretarka musi wiedzieć wszystko o dyrektorze? Strażnik fabryki. Otwierałem mu bramę, wyjechał swoim Wartburgiem przed północą. Gospodyni dyrektora. Tylko pracował i pracował, mój Boże, kto go zabił? Ten sam gabinet. Żadnego śladu, nikt nic nie wie albo nie chce wiedzieć. Wyrzucono go z własnego Wartburga. Tak, to wiemy. Szkoda, że ludzie nic nie mówią, może powiedzą dowody. Morderców musiało być co najmniej dwóch. Musiał ich znać. Zemsta? Rabunek? Dawne porachunki? Mieszkanie kapitana Żbika. Kapitan Żbik przy telefonie. Ciągle nic, szefie. Żadnego śladu. Żył samotnie. Nikt o nim nic nie powiedział. Tymczasem. Panie kapitanie, muszę z panem pomówić. Niech pani wejdzie. Boję się, bo oni mnie pilnują. Wczoraj podsłuchałam. A więc mówili o lisich grotach. Dobrze, że pani przyszła. Proszę się nie bać. Pierwszego ptaszka już mamy. To jego syrenka. Kawalerka Żbika. Rzuć słuchawkę i łapy do góry. Udało ci się. Pistolet w biurku?
Z nami nie wygrasz. Ty pojedziesz z nami jego syrenką. Najwyżej się zdziwią, że dobry kajakarz utonął. Pomyślą, że się wlał. Szef ma głowę na karku, wszystko przewidział. A dziewczynę załatwimy w grotach. Załatwione. Cześć, kapitanie. Może przed wodowaniem trzeba mu było poprawić. Jeśli pojadę do komendy, zdążą ją zamordować. Muszę działać sam. Korytarz po niemieckich bunkrach. Na pewno zaminowane. Rzeczywiście idealna kryjówka. Tak, to jest dobra droga. Szef powiedział, że transport przyjedzie po północy. Idę już. Nie ruszaj się stąd. Szef cię zawoła, jak przyjedzie. Kto tu? Spokojnie. Gdyby nie pan, kapitanie. Musimy się spieszyć. Nie jesteśmy jeszcze bezpieczni. Co tam się stało? Proszę ostrożnie. Stąd nie wyjdziecie. Nic się panu nie stało, kapitanie? Nic. Teraz trzeba stąd wyjść. Dokąd teraz? Te przejścia na pewno są zaminowane. Nie wiem, tu powinny być ich kryjówki. Boże, co to? Mają tu swoje magazyny. Kradziony fosfor. Proszę się cofnąć, obejrzymy sobie tę melinę. Musimy odpocząć i coś zobaczyć. Najpierw skorzystamy z ich zapasów. Dlaczego zabili dyrektora? Musiał wiedzieć zbyt dużo albo odmówił współpracy. To niebezpieczna banda. Idą. Szybko za kurtynę. O Boże! Są już. Cicho, ze mną jest pani bezpieczna. Szef to ma łeb. Państwowa produkcja w prywatnych puszkach. Niezły kawał. Postrzelamy? Ja, trzeci słonecznik od lewej. Dobra. Ten dzisiejszy wagon pocztowy to chyba największy skok wszechczasów.
Oni będą strzelać. W moim magazynku jest tylko jeden nabój. Komenda MO. Tu 2418. Znaleziono nad jeziorem samochód Syrena. Ślady butów prowadzą do wody. Bandycka melina. W sam środek słonecznika. Teraz ja. Wiesz, ile forsy było w tym wagonie? Szef forsę pouczy. Piąty słonecznik. Mogą nas szukać 20 lat. Jeden żbik, ale żbik w niebie. Tylko spokojnie. A pomoc jeszcze daleko. Wezwać ekipę nurków i helikopter. Spenetrować te kwadraty. Uwaga, helikopter. Kwadraty D1 i W2. Skraj lasu. Brzeg jeziora. Widzę teren starych bunkrów. Pusto, powtarzam, pusto. Gdzie zapasowe magazynki? W szafie. Teraz. Łapy do góry. Duch! Rzuć broń, bo strzelam do dziewczyny. Przegrałem. Złapaliśmy sygnały aparatu K8. Teren bunkru. Wchodzimy do akcji. Nigdy stąd żbik nie wyjdziesz. Przedtem szef wydusi z ciebie co wiesz. Potem spotka cię los, na jaki zasłużyłeś. Ty nie jesteś szefem? Szefa zobaczysz przed śmiercią. Tacy jak ty oglądają szefa tylko przed śmiercią. Rany! Marsjanie! Rzuć broń! Ręce do góry! Żadni Marsjanie! Po prostu milicja! Jesteśmy ocaleni, kapitanie. Jak pan ich zawiadomił? To nie ja, to pani. Broszka, którą wpiąłem pani podczas wizyty u mnie, to aparat nadawczy. Idziemy, Watelu kapitanie. Jeszcze nie, Gabryś. Poczekamy na szefa. Te cholerne bunkry są pewnie zaminowane. Tak, dlatego myśleli, że tu nikt nie przyjdzie i tu przywozili łupy. Boże, gospodyni dyrektora! Rzuć broń, szefie! Nie, zginiemy wszyscy. Za ścianą jest magazyn niemieckich min. Nic się nie stanie. Przeciąłem drut, gdy siedzieliśmy za kotarą. Odpowie pani za śmierć dyrektora i napad na wagon. Dziękuję, kapitanie. Był pan wspaniały.